Witam serdecznie, z tej strony Arkadiusz, forum cigaraficionado.com.pl. Dawno dawno niczego nie nagrywałem, więc postanowiłem dzisiaj usiąść przed kamerą i wreszcie coś stworzyć. Na tapetę wziąłem cygaro, które znalazło się w samplerze rozdawanym na 13. edycji Foska, która miała miejsce we Wrocławiu. Sampler ten fundowany był przez firmę Akan Tobacco oraz Rona Polska. Zawierał on m.in. dwa cygara marki Buena Vista. Jedno z nich już spaliłem podczas oglądania któregoś z meczy na tegorocznym mundialu. Drugie przeleżało od 31 maja po dzień dzisiejszy w humidorze, więc miało czasu trochę odetchnąć, dojść do siebie, może odrobinę się wyleżakować. No zobaczymy, co to będzie, gdyż już na naszej fosce tak naprawdę pojawiły się już pierwsze recenzje. Nie było one zbyt przychylne. Ktoś tam wrzucał cygarem do stawu, ktoś rzucał nimi w krzaki, ktoś je rozdeptał, a poza tym w popielnicach, które znajdowały się w lokalu, w którym spędzaliśmy czas, było pełno tak dopalono do połowy tych cygar. No, właściwie tylko zostawał ten pierścień, więc każdy wiedział, co też tam męczyli pozostali. No i dosłownie męczyli, bo recenzje były fatalne, każdy na to cygaro bluzgał. Ja osobiście podczas pierwszego zapoznania się z tym cygarem, czyli no już po fosce, no nie mogę powiedzieć, że ono było aż takie złe, ale na pewno niezwykle, niezwykle przeciętne, szczególnie biorąc pod uwagę cygaro, które aspiruje do miana bycia cygarem premium i także ma cenę premium, bo ceny kształtują się w przedziale 26, tam około 29 zł, są sklepy, gdzie jest droższe. Co o nim mogę powiedzieć? Zawiera w sobie na pewno jakiś tam rzadki tytoń, który nazywa się Perique bądź Arperique. Różnie wyczytałem w internecie, aczkolwiek trudno było znaleźć jakiekolwiek informacje o tym cygarze. Praktycznie każdy milczy. Sprzedają to może 2 czy 3 sklepy. Na stronach zagranicznych też cicho, więc nie wiem, czy to nie był jakiś taki eksperyment jednorazowy i po prostu nie wylądował koniec końców w koszu. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to oczywiście no pierścień. No co tu dużo mówić, wygląda, jakby go ktoś wydrukował na domowej drukarce i dosłownie przed chwilą wyciął. Cygaro na pewno jest, wydaje się być idealnie okrągłym, ładnie skręconym. Niestety tu już mam jakieś wybrzuszenia, zgrubienia, kapturek też jest dosyć, jak dla mnie, kiepsko nałożony, nierówny. To no, jest nieźle upchany, przynajmniej tak się wydaje, no ale zobaczymy, co to będzie. No to parę zgrubień w środku trochę mnie przeraża.
Do właściwie spędzenia czasu z cygarem przygotowałem sobie książkę Ziemkiewicza Jakie piękne samobójstwo. Pożyczyłem ją od mojego serdecznego przyjaciela. Część już przeczytałem, mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się ją skończyć. A do przepłukania gardła przygotowałem sobie browar Lwówek Jankes. Jest to lwówieckie ale. Tak, lwóweckie dokładnie. Na pewno piwo dosyć mocne, wyraziste w smaku. Nie wiem, czy nie przetłumi cygara, ale prawdę powiedziawszy, kompletnie mi na tym nie zależy. Wypiję je z wielką przyjemnością. O, sobie przygotuję całość. Ma przepiękny kolor, przepiękny zapach. Trzeba przyznać, że pan Marek Jakubiak naprawdę potrafi stworzyć świetne, świetne piwo. Już wypiłem kilka butelek i jestem zachwycony. Homofobia. Przepysznie. Dobra, cygara otworzę sobie wyżynarką. Wydaje mi się, że to powinno zapewnić odpowiedni ciąg. O, ciężko wchodzi, coś tu pęka. Ciach i drugie kółeczko. Stosuję właśnie taką metodę robienia dwóch dziurek obok siebie. Gwarantuję to naprawdę fajny ciąg. No zobaczymy, co z tego tutaj wyjdzie. Pewnie to nie wylatuje. No jest ok, jest wystarczająco. W smaku jakiś taki dziwny, wędzony posmaczek. To chyba ten tytoń Perik czy Araperique, zależy jak to trafi na źródło informacji. No i co, czas rozpalać. Nie ma tutaj co więcej gadać, bo i tak właśnie o tym cygarze nic nie wiem. Wiem na pewno, że jest w formacie Toro, chociaż jak na Toro jest on dosyć, no taki mizerny. <laughs> Prawdę powiedziawszy, myślałem, że w pewnej chwili, że to jest jakaś Gran Corona, ale jednak nie, jest to Toro. Rozpala się całkiem, całkiem. Nie mogę tutaj nic złego o nim powiedzieć. No pierwsze pociągnięcia są słabe, ale to zazwyczaj jest tak w cygarze, kiedy je rozpalimy. Więc może jeszcze kilka szybkich buchów. To początek jest bardzo, bardzo drzewny. Trochę trąci jakimś takim ogniskiem na jednym rzeku. Do tego ma jakiś taki dziwny, dziwny, może delikatnie kwiatowy posmak. No ale jest to początek, więc cygaro na pewno z czasem się rozkręci. Póki co zaczyna się tutaj strasznie, strasznie wrzynać żar w liść pokrywowy. No jestem trochę tutaj zaskoczony, postaram się to wyrównać, ale zobaczymy, co z tego w ogóle wyjdzie z czasem. Na pewno z Short Robusto nie miałem żadnych problemów, jeżeli chodzi o spalanie. Oby było tak i w tym przypadku.
Tak, jakaś kwiatowa nuta taka delikatna wychodzi, taki jakiś delikatnie wędzony smaczek pozostaje gdzieś tam na finiszu. Obstawiam, że właśnie jest to ten niesamowity, najrzadziej na świecie spotykany tytoń. Póki co tyłka nie urywa, no ale jest to dopiero początek pierwszej tercji, więc mam nadzieję, że z czasem się rozkręci. Ja wracam do raczenia się tym wspaniałym piwem oraz oczywiście poczytam sobie książkę i widzimy się za chwilę w drugiej tercji. Jestem obecnie w połowie długości cygara. Cygaro palę no dobre 50 minut. Ogólnie jestem z tych ludzi, którzy nie spieszą się z paleniem, ponieważ zawsze lubię wyciągnąć z cygara maksimum. Niestety, jeżeli to, co oferuje to cygaro na tę chwilę, jest tym maksimum, to nie chcę wiedzieć, co byłoby przy gorszych sztukach. Obecnie dominuje smak tytoniu. Po prostu tytoniu. Nie ma w tym cygarze kompletnie nic, co by mnie w jakikolwiek sposób urzekło. Jakaś tam jeszcze gdzieś odrobina cytrusów, odrobina jakiejś takiej kwiatowej słodyczy, gdzieś tam się tak naprawdę przewija, ale to jest tło dla po prostu tytoniowej nuty. Jest ona taka maślana, dosyć delikatna, ale ogólnie no, nie urzeka, tym bardziej tyłka nie urywa. Prawdę powiedziawszy, jeżeli to ma być cygaro klasy premium, no to boję się widzieć, co by było, gdyby stworzyli ręcznie skręcane cygaro budżetowe. Pewnie smakowałoby kartonem, jakimś olejem silnikowym i benzyną. Miałem też duże problemy z ciągiem. W pewnym momencie cygaro się zakorkowało. Obecnie robi całkiem niezłe chmury dymu. Znaczy miałem taki okres, że no praktycznie ciąg gdzieś tutaj zniknął. Musiałem je jednak otworzyć obcinarką dwuostrzową, ponieważ kolejne dziurki nie przynosiły tutaj żadnych zmian. Obciąłem całkiem spory plaster. No, jestem trochę zawiedziony, nie ukrywam, aczkolwiek jestem na tyle uparty, że dotrę do trzeciej tercji i opowiem Wam o wszystkich moich wrażeniach, a koniec końców oczywiście całość podsumuję. Póki co wracam do naprawdę przyjemnej lektury oraz do raczenia się bardzo, bardzo przyjemnym piwem. Za chwilę trzecia tercja i podsumowanie. Jestem obecnie w trzeciej tercji. Jestem tak wkurzony na to cygaro, że za chwilę wrzucę je do popielnicy, a tę popielnicę po prostu wyrzucę przez okno na chodnik, żeby Posłuchać, jak pięknie brzdęknie, a to cygaro być może odbije się parę razy od ziemi, wpadnie na trawnik i to będzie chyba najlepszy efekt, jaki można osiągnąć. Cygaro to jest po prostu niedobre. W cenie 27 zł, a mniej więcej tyle kosztuje, można kupić dwa czarne pepiny, można kupić dwie Leroby Mexico, które dla mnie są o wiele lepsze. Ba! Można kupić 4 sztuki budżetowych, maszynowo skręcanych oliw Viejo Mundo i naprawdę cieszyć się smakiem i jakąś jakością. Natomiast no, nie wiem w ogóle, gdzie to sklasyfikować. No to cygaro jest tak kompletnie syfne, po prostu tego dymu aż mi ścierpł język. No czuję się, jakbym lizał papier ścierny, albo jakby mój język w ten papier ścierny się zamienił. Mam po prostu 10 tysięcy jakichś delikatnych takich szorstkich grudek, aż niemiło po prostu jeździć językiem po podniebieniu. No jest niesmacznie, w gardle mam taki jakiś taki palący, gorzki posmak. To cygaro jest po prostu niedobre. Do tego oczywiście już kompletnie się zakorkowało, nie daje się go palić. Przedmuchanie też już nic nie daje. No szkoda po prostu czasu, a to popołudnie naprawdę całkiem fajnie się zapowiadało przy cygarze. Fajna owszem, jest lektura, którą się raczyłem. Fajne jest piwo, którego została mi już resztka, ale to cygaro jest bardzo niefajne. Jeżeli miałbym wystawić jakąś ocenę, oczywiście wystawię ją w szkolnej skali ocen. Posłużę się też tutaj pierścieniem, który miał być w zamierzeniach twórców czymś minimalistycznym być może, no ale jest po prostu paskudny. Założę go sobie na ten środkowy palec i to jest taki mój apel do twórców i zarazem moja ocena. Jest to szkolna jedynka. To cygaro, gdyby było jakimś uczniem, to na bank nie zdałoby i to kilka klas, a koniec końców trafiło do szkoły specjalnej. No po prostu to się kompletnie nadaje i to się kompletnie kalkuluje. Osobiście odradzam degustację. Piotr Kwiatkowski wyrzucił to cygaro do kosza. Ja wpakowałem póki co do popielnicy, za chwilę zastanowię się, co zrobić po prostu z nim dalej. Być może poskaczę po nim, najpierw je położę na moim parkiecie. Trudno, szkoda, będę musiał sprzątać, ale to będzie chyba upust moich emocji właśnie na nim, taki but wgnieciony w cygaro. Ja w tym miejscu kończę, za jakąś godzinkę, półtorej odpalę drugie cygaro, żeby przepłukać swoje kubki smakowe. W międzyczasie napiję się trochę wody, bo no muszę oczyścić gardło i język po tym potwornym niesmaku. Wszystkim na pewno życzę wielu smacznych cygar. Mój apel, nie kupujcie, po prostu szkoda. Nawet początkujący mogą czuć się rozczarowani, chociaż może jeżeli wypaliłeś kilka jakichś cygar maszynowych z Z pobliskiego monopolu, to będziesz osobą, która po prostu aż zachłyśnie się tym cygarem, ale żaden doświadczony aficionados na pewno wyrzuciłby to cygaro gdzieś w połowie drugiej tercji, o ile do niej by dotrwał. Ja z mojej strony dziękuję za uwagę, życzę wszystkim udanej soboty, a także całego tygodnia i w ogóle całego życia i do zobaczenia w przyszłych wideorecenzjach. Jeszcze raz Arkadiusz, forum cigaraficionado.com.pl.
This is a fucking hell. Running and hiding and no one in your jail.